Ciężki, bardzo ciężki mecz. Przed chwilą nawet powiedział trener, że jest strasznie zmęczony, ale tak z boku to wyglądało, że chyba przede wszystkim mentalnie chłopaki sobie nie poradzili.
Nie wiem, czy mentalnie, to trzeba by jakoś tam przeanalizować głębiej. Zaważyła no, pierwsza połowa, w której nie do końca sprawdzały się nasze założenia. Nie wykluczyliśmy z gry ich liderów Szymczaka i Ulchurskiego. Rzucili bardzo dużo punktów na dobrej skuteczności. Ostatecznie pierwsza połowa skończyła się stratą pięćdziesięciu ośmiu punktów. No, trudno odrabiać straty, jak do połowy się przegrywa dwudziestoma, prawda? Wydaje mi się, że mimo wszystko postawiliśmy się w drugiej połowie i, i tą agresją i determinacją próbowaliśmy walczyć o ten wynik, no ale niestety nie udało się.
Czyli jakbyśmy mieli wskazać jeden pozytyw na przyszłość, to co by to było z tego dzisiejszego spotkania?
Na pewno postawienie się w drugiej, w drugiej połowie, mimo, mimo utraty no, tam dwudziestu punktów, cały czas próbowaliśmy i walczyliśmy, także to, to, to jest bardzo duży pozytyw. Większość drużyn by już całkowicie odpuściła i, i trenerzy by, by grali drugą piątką i, i młodzieżą. My walczyliśmy do końca, no niestety nie udało się.
Dzięki, trenerze.